Michał Guzik, dobry wieczór.
Cześć.
Dzień dobry, no powiedziałeś, że nie ma żadnych urazów, jak tak na siebie patrzę, to potwierdzam, nie ma żadnych urazów, dzisiaj gratulacje.
Dziękuję bardzo. No co mogę powiedzieć, jestem bardzo szczęśliwy, że udało się wygrać. Bardzo szczęśliwy, że organizacja dała mi szansę. Myślę, że wykorzystałem ją i każdą walkę kolejną też będę dawał z siebie 100%.
Co pamiętasz z tego pojedynku? Zapytam, bo wiem, że nie zawsze zawodnicy cokolwiek pamiętają, ale podobno w pierwszej rundzie uciekłeś z duszenia, więc jak to było?
Tak, akurat ja już powiem Ci, z doświadczeniem mam tak, pierwsze walki nie pamiętałem nic. W ogóle przebiegu walki, tego co mówił do mnie narożnik. Teraz z doświadczeniem staram się wychodzić do walki z takim większym spokojem i pamiętam no, większość przebiegu pojedynku, takie rzeczy, gdzie siedzą kibice i w ogóle. No każdy się mnie pyta o to duszenie w pierwszej rundzie. No ja mówię jeszcze tam, uważam, że miałem sporo czasu, żeby się bronić przed nim. Dwie ręce spychały jego rękę duszącą, miałem schowaną brodę między jego zgięcie łokciowe i czułem się jeszcze bezpiecznie naprawdę. A jeśli chodzi o resztę pojedynku, no to widziałem, że w tej stójce z każdym moim kolejnym uderzeniem robię coraz większą destrukcję na twarzy Krystiana. Jezu, Konrada, przepraszam. I też, że Konrad coraz głośniej oddycha i z rundy na rundę zacząłem się rozkręcać. Wydaje mi się, że w trzeciej rundzie fajny luz złapałem i widać było, że czuję się fajnie i swobodnie w tej walce.
A tak z twojej perspektywy, który moment walki był najtrudniejszy, biorąc pod uwagę całokształt?
No, pierwsza runda i ten moment, kiedy Konrad wpiął się za plecy, to wiadomo, no nie można tutaj <laughs> zakrzywiać rzeczywistości, że zawodnik się czuje bezpiecznie, jeśli ma kogoś za plecami i to jeszcze takiego zawodnika jak Konrad, który tych duszeń za pleców ma chyba kilkanaście. Ale no, tak jak mówię, pomimo że pozycja była dominująca, to do duszenia moim zdaniem jeszcze troszkę brakowało.
A jakie emocje ci towarzyszyły podczas samego wyjścia do klatki na te ostatnie chwile przed zamknięciem drzwi oktagonu?
Tutaj każdy o to pyta i bardziej się cieszę z tego wszystkiego, co się dzieje dookoła, niż się stresuję tym wszystkim. No, całe życie trenuję, całe życie się walczę, po to to robiłem, żeby być w tym miejscu i właśnie chcę czerpać przyjemność z tego wyjścia do klatki, a nie zaprzątać sobie głowy jakimiś niepotrzebnymi emocjami. Wiem, że kibice są za mną, liczą na mnie. Mam nadzieję, że z walki na walkę będzie ich coraz więcej, bo no, staram się po prostu gdzieś tam, a oprócz postawienia na zwycięstwo, to też troszeczkę efektownie walczyć.
Będzie jakaś analiza później na chłodno tego pojedynku w domu, na spokojnie, przy kubku herbaty.
Zawsze oglądam swoje walki, zawsze staram się gdzieś wyciągnąć jakieś wnioski, poprawić coś i uważam, że każdy zawodnik, który chce progresować, powinien analizować swoje walki.
A tak na gorąco, co byłbyś w stanie powiedzieć, że mógłbyś poprawić? Czy nie ma takiej rzeczy?
Wydaje mi się, że mógłbym troszeczkę więcej ponowień zrobić, jak wchodziły jakieś pojedyncze ciosy i widziałem, że Konrad je odczuł, to troszeczkę bardziej na nim siąść i zacząć zasypywać go ciosami. To na pewno było do poprawy. I tak na chłodną to wydaje mi się, że tylko to bym zmienił. No, wiadomo też jakieś niepotrzebne gdzieś tam próbowałem raz haczenie zrobić i gdzieś obalić, to było chyba w drugiej albo w trzeciej rundzie. Tak niemrawo się do tego zbierałem i oddałem Konrad. Wpiął mi się wtedy troszeczkę za plecy w stójce, ale gdzieś szybko uciekłem na klatkę, złapałem kimurę, wyszliśmy z tego i walka toczyła się dalej.
Miałem zapytać o kolejnego przeciwnika, ale tak mówisz tutaj Krystian, Krystian, więc może jakiś Krystian gdzieś jest na horyzoncie.
Nie, tak Krystian, bo Krystian Blezień, mój kolega, trenowaliśmy dużo przed tą galą i nie wiem, może dlatego mi tak siedzi w głowie. A jeśli chodzi o następnego rywala, to co ja mam mówić? Adrian Bartosiński i tyle, no tak. <laughs> Tak, jest, gdzieś witaliśmy się na śniadaniu, bardzo go lubię, no ale no co mam mówić, no wiadomo, że chciałbym być mistrzem, może to jeszcze nie jest czas, ale na pewno będę sobie chciał taką walkę wypracować.
Jest tutaj chyba Adrian, gdzieś można porozmawiać. To kiedy ewentualny powrót do klatki miałby nastąpić?
Chciałbym w tym roku, mówię, daję sobie tydzień, półtorej odpoczynku i gdzieś tam wracam do lekkich treningów i będziemy patrzyli, co tam się dzieje dalej, jakie są propozycje.
No, w tym roku chyba KSW 100 jubileuszowa gala, więc no.
No nie wiem, czy jeszcze sobie zapracowałem, że na taką ważną galę, ale może się znajdzie coś innego jeszcze tam dla mnie. No mówię, to już kwestia mojego menadżera, matchmakerów i tyle. Ja jestem na pewno gotowy w tym roku.
Kogo pozdrawiamy na koniec, komu dziękujemy?
Pozdrawiam wszystkich moich kibiców, całą ekipę Grapplingu Kraków, bo robimy kawał dobrej roboty. Widać, że ci zawodnicy od nas z klubu się coraz bardziej przebijają, coraz więcej zawodowych pojedynków, coraz więcej wygranych. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich sponsorów, LV Development, Estate Zina, Klub Diament, Step Records, Mechanika Kamila. No mówię, mógłbym wymieniać no, wszystkich, którzy mi pomagają no i całej rodzinie, wszystkim.
No, bardzo dziękujemy, do zobaczenia, do następnego.
Dzięki, pozdrawiam.